Przed nami typowy irański pick-up marki Zamiat. Tutaj mówią na nie Blue Whale, czyli niebieski wieloryb. Dzisiaj zwiedzamy Shiraz. Kilka miesięcy temu jesienią niemiecki D J Schiller wydał kawałek Midnight in Shiraz, czyli północ w Shiraz. Wtedy postanowiłem, że z Małgosią przyjedziemy tu Mustangiem. I oto jesteśmy. Shiraz jest pięknym miastem. Zwiedzamy zamek Karim Khan. Jest tu pięknie, nie tylko sam zamek zwraca uwagę, ale również ogród słynny w stylu perskim. Dodatkowo, tego nie widać na filmiku, czy nie czuć na filmiku, pięknie tu pachnie, bo kwitną bratki.
Jesteśmy przy Holy Shrine, czyli świętym sanktuarium. Zaraz wejdziemy do środka. Jak już możecie zauważyć, wnętrze jest przepięknie zdobione. Jest zielono, srebrno. No przepięknie, po prostu przepięknie. Świątynia oczywiście jest podzielona. Mężczyźni mają osobne wejście, kobiety osobne. Ja jestem oczywiście w części dla kobiet. Mam nadzieję, że część męska jest równie piękna.
Jesteśmy w kolejnym meczecie w Shiraz, tym razem Vakil Mosque. No, irańskie dekoracje i ornamentyka są piękne, ale bardzo podobne do tych, które widzieliśmy w innych meczetach. Jesteśmy w bazarze Vakil, jak widać opustoszały, wszystko pozamykane. A dlaczego? Ano bo dziś piątek, czyli dzień dla muzułmanów święty, a dodatkowo piątek w środku Ramadanu. Jedyne, co jest czynne, zobaczcie, to sklep z majtkami.
Każdy, kto przyjedzie do Shiraz, nie może, e, ominąć różowego meczetu. Różowy meczet, jak sama nazwa wskazuje, słynie, y, z różowych, e, elementów, które zdobią każdą jego ścianę. Do dekoracji tego meczetu użyto nie tylko, y, kolorowych ceramicznych płytek, ale również kolorowego szkła. Jednak najbardziej podziwianą częścią tego meczetu jest sala modlitewna. W środku uwagę od razu przykuwają, y, witraże. Nie ma tutaj przedstawień figuralnych, które w sztuce islamu są zakazane. Okna tworzą przenikające się wzory nawiązujące do motywów, y, kwiatowych. Wpadające przez nie światło sprawia, że wnętrze mieni się różnymi kolorami, niczym w kalejdoskopie. Najlepszym momentem na odwiedzenie różowego meczetu jest poranek, ponieważ promienie słoneczne rano najbardziej przebijają się przez witraże i nie ma tak dużo odwiedzających, więc w spokoju można porobić zdjęcia.
Zobaczcie, słynne perskie dywany. Przed wami widok na słynne Persepolis.
Oto najbardziej znane stanowisko archeologiczne w Iranie, Persepolis. Miejsce to jak najbardziej zasługuje na swoją sławę i z pewnością jest warte odwiedzenia. Kiedyś Persepolis było tętniącym życiem miastem. Co więc się stało? Otóż należy wspomnieć tu o jednym człowieku. W starożytnej Persji, jak i w obecnym Iranie, Aleksander Wielki nie jest określany mianem Wielkiego, a jedynie Macedońskiego. Nie jest też pamiętany jako wielki wódz i geniusz wojskowy, a jako zwykły, brutalny barbarzyńca. Aleksander chciał zniszczyć Persepolis niejako w odwecie za zniszczenie Kapitolu w Atenach. W Persepolis można nawet znaleźć tabliczkę, na której jest napisane, że na niektórych kamieniach widać jeszcze ślady ognia podłożonego przez Aleksandra. Persepolis zostało zniszczone i opuszczone. Dopiero w dziewiętnastym wieku zaczęto rozkopywać to miejsce na bardzo szeroką skalę. Wiele unikalnych eksponatów wywieziono do paryskiego Luwru, londyńskiego British Museum czy nawet Metropolitan Museum w Nowym Jorku. Iran od kilku lat zabiega o zwrot tych wspaniałych przedmiotów. Niestety, póki co bezskutecznie. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku Persepolis znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Saadi Tomb to grób i mauzoleum poświęcone perskiemu poecie Saadi. Biorąc pod uwagę liczbę y, odwiedzających, można wywnioskować, że był on bardzo znany w Iranie.
Zobaczcie, korek na autostradzie, ponieważ irańskie ciężarówki nie mogą podjechać pod górę. Trzy pasy załadowane. Jesteśmy w Pasargade, najstarszej znanej osadzie starożytnej Persji. Przed wami grobowiec Cyrusa Wielkiego. Prawda, że cudowny? Tutaj spoczywa Hafez, słynny irański poeta.
Jesteśmy w kolejnym perskim ogrodzie, tym razem Delgosha Garden w Shiraz. Przed wami ruch uliczny w Shiraz. Jak widać, większość samochodów jest białych. A dlaczego? No bo po prostu biały kolor odbija promienie słoneczne i białe samochody nie nagrzewają się tak jak kolorowe czy czarne. Tak jest w większości krajów Bliskiego Wschodu. Jesteśmy przed grobowcem Kazu albo Kazawi, słynnego irańskiego ośmiowiecznego poety. Co prawda to nie jest ten jego grobowiec, jest tu również kilka innych. Jaskinia Lwa z fontanną, ale tutaj są właśnie grobowce wykute w skale. Jesteśmy w kolejnej świątyni muzułmańskiej w Shiraz. Dziś święto muzułmańskie, więc mnóstwo tu ludzi. Co ciekawe, na dziedzińcu rośnie drzewko pomarańczowe.
Przed chwilą mijaliśmy znak ostrzeżenia przed wielbłądami, a tu proszę, całe stado, tuż przy autostradzie. No, trzeba uważać. Zameldowaliśmy się już na promie. Prom ten płynie do Szardży. Jest to prom pasażerski, ale było trochę miejsca pod pokładem i zmieszczono tutaj naszego Mustanga, plus jeszcze dwa rowery i motocykl. Ciekawe jest to, że ten motocykl należy do Egipcjanina, który wyruszył nim w podróż z Irlandii. Jesteśmy już w trakcie przeprawy przez Zatokę Perską. Za kilka godzin zameldujemy się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.